Teraz przechodzimy do odmiany rzeczowników. Rzeczownik w zasadzie określa jakąś rzecz. Odmienia się go, czyli jakby takie podstawowe parametry rzeczownika to jest casus i numerus oraz genus później będzie. Genus no to jest takie, to jest to, co po polsku znamy pod męski, żeński lub nijaki. Casus to jest przypadek, czyli rzeczownik, dopełniacz, celownik, biernik, wołacz albo miejscownik i narzędnik. I numerus no to jest po prostu, czy jest liczba pojedyncza, czy liczba mnoga. No ilość przypadków w języku łacińskim jest bardzo podobna do języka polskiego. No, w języku łacińskim jest ich sześć, w języku polskim jest ich siedem z tego, co wyczytałem. I oczywiście istnieją różne zastosowania przypadków. Na przykład jest ta, ta, taka konstrukcja accusativus cum infinitivo, w skrócie A C I. No to jest specyficzna konstrukcja. Jeśli będziemy omawiać jakieś zdanie, które będzie zawierać A C I, oczywiście wprowadzę Państwa do tego, czym jest A C I. Natomiast nie chcę tego teraz omawiać. No i oczywiście ostatnia taka rada. Istnieje taki przypadek Joker, ja go nazwę. Przypadek Joker nazywa się ablativus. No i w, ablativ, w przypadku ablativus, no to przez niego odmienia się wszystko, w sensie ablativus odpowiada na wszystkie pytania, które, na które nie odpowiada żaden inny przypadek. Zaraz to zobaczymy sobie. Więc zaczynamy. Będę tutaj taką, przedstawiał taką tabelkę bez widocznych kresek oddzielających poszczególne rzędy i linijki. I zaczniemy sobie od rzeczownika. Rzeczownik nazywa się po łacinie nominativus. Odpowiada na pytanie kto albo co. I tutaj jako przykład podaję agnus, no, czyli owca. Oczywiście, powtarzam, wymawiam po włosku agnus, można też wymówić oczywiście po innemu agnus, więc agnus to jest owca, kto albo co, owca. Dopełniacz odpowiada na pytanie kogo albo czego. Po łacinie genitivus. Jako przykład podaję Caesaris, to jest Cezara, czyli kogo albo czego, coś tam jest, Cezara. Komu albo czemu? Na to pytanie odpowiada dativus, po polsku celownik, na przykład Gajo, Gajuszowi.
Kogo albo co to jest accusativus. Accusare to jest osądzać, a zawsze osądza się kogoś, więc w taki sposób zapamiętuje się zarówno słówko accusare, jak i przypadek accusativus. To jest po polsku biernik, a w języku łacińskim przykład to jest canem, psa. Kogo albo co zabieram ze sobą na wakacje? Psa. Teraz wołacz nie odpowiada na jak, żadne pytanie, natomiast można, po łacinie też istnieje taki przypadek, w którym się kogoś drugiego woła. Po łacinie to jest vocativus, vox vocis to jest głos, vocare to jest wołać i jako przykład podaję senator, to jest w tym przypadku, używając formy grzecznościowej, panie senatorze. No i na koniec miejscownik, narzędnik i innego rodzaju pytania odpowiadające na gdzie, o kim, z kim i tak dalej, i tak dalej. Na te pytania odpowiada ablativus. Jako przykład podaję in templo, w świątyni. Jak będziecie Państwo widzieć sentencje, które będę omawiał na kanale, to będą różnego rodzaju pytania, na które będzie odpowiadał właśnie ablativus. A powiedziałem w tym czwartym punkcie, że prawdopodobnie odpowie na nie ablativus, ponieważ istnieje kilka pojedynczych przypadków, w których na nadzwyczajne pytanie odpowiada któryś z poprzednich przypadków. To jest przede wszystkim dopełniacz oraz celownik. Więc zdarzają się ich zastosowania bardzo rzadko poza ich regularnym zastosowaniem, ale szkoda czasu, żeby to tutaj teraz omawiać.